Cześć, z tej strony BumBumMaster. Dzisiaj jest taki <clears throat> odcinek informacyjny, więc dlatego jest w menu Minecrafta głównym. Aha, otóż tak, teraz w tym filmiku chcę wam powiedzieć, wyjaśnić dwie sprawy i zapowiedzieć nową serię. Raczej dwie, no zależy jak to woli. Dobrze, więc pierwsze, dlatego nie robiłem ponad 2 miesiące filmików. Tylko że mi się to znudziło. Teraz naszła mi chęć robienia tych filmików. Po drugie, chciałam spędzić święta, które były wielkanocne z rodziną. Nie chciałam przed komputerem. Po trzecie, rozpieprzył mi się komputer już ponad tydzień. I dzisiaj już został naprawiony. No i też dlatego nagrywam ten filmik. Teraz tak, przejdźmy do drugiego etapu tych informacji. Konkurs. Dlaczego nie było konkursu? No, dlatego, że mówiłem, znudziło mi się te filmy, nagrywanie filmów, nawet tego konkursu, który już zapowiedziałem na 25 widzów, a konkurs będzie, uwaga, konkurs będzie na 60 widzów. Bardzo was przepraszam, że z 25 nagle na 60, no ale jak mi kurczę wybiło ponad w 2 dni, naprawdę wybiło mi 10 subów do góry. Nie wiem, jak to się stało, wow. Po prostu wow, no nie? Bardzo wam za to dziękuję. I teraz jest w ogóle 37 subskrypcji, to ja kurczę jest, wymiękam, tak na... No. Więc naprawdę wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że do tych 60 z łatwością dojdziemy. <clears throat> Bo pewno już większość moich widzów się zastanawiało, kurczę, on na pewno oszukał nas tym konkursem, tak, a anuluje subskrypcję. No, a to nieprawda, tak, po prostu nie no, nie miałam tego też trochę czasu, no teraz egzaminy, no i tutaj te se. Okej. Dobrze, teraz opowiem o tej serii. A jeszcze wcześniej chciałbym o Wixenowi EU.pl, którego pozdrawiam. No i no w ogóle chciałbym mu pogratulować prawie 90 widzów. No, o, jeszcze, tak, co z nowej serii. Seria będzie to związana z Call of Duty NW3. To będzie oj, lol, przepraszam. Będę także nagrywać multiplayera, zobaczycie z kim, nie będę wam nie zdradzał na razie. Dobrze, teraz ostatnie, jeszcze taka wiadomość. <clears throat> Dzisiaj jest 8, więc do 13 maja będę nagrywał minimum 2 filmiki dziennie. Dlaczego? Dlatego, że chcę już, żeby mój limit 30-minutowy się skończył. Znaczy, przepraszam, 15-minutowy. No i chcę kręcić filmy po 30 minut. Przepraszam, że taki trochę jestem zmulony, ale nagrywam to wieczorem. Po prostu, no, jeszcze mam przede mną dużo roboty. No dobrze, a teraz jeszcze jedno. Dlaczego chcę osiągnąć ten limit 30-minutowy? Dlatego, że wyjeżdżam na taką niby wycieczkę z wszystkimi takimi osobami, którymi nagrywałem coś lub uczestniczyłem w ich odcinkach, chociaż te odcinki zostały wstawione na YouTube'a, ale uczestniczyłem w nagraniach. Robimy vloga. Vloga to będzie ten vlog właśnie z wycieczki, będzie to 5-dniowa wycieczka, więc będzie codziennie będę nagrywał, ale niestety wstawiać nie będę, ponieważ nie będę zabierał laptopa tam, bo nie mam internetu Blue Connect przenośnego, więc będę musiał, tam jest z tego co słyszałam bardzo słaby internet, więc nie będę w ogóle się nawet, nie ma sensu. No, więc tak myślę, że wstawię to wszystko. Nie ma się o co martwić, wstawię to na pewno. No i to wszystko z tego, to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia na moim kanale. Subskrybujcie, łapki w górę, piszcie komentarze, dodawajcie do ulubionych. Cześć!